Cześć, nazywam się Anna Dopart, jestem adwokatem. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o wyjątkach od ustawowego prawa odstąpienia od umów zawartych na odległość i poza lokalem przedsiębiorstwa. Zapraszam. W poprzednim filmie, który podlinkuję tutaj u góry oraz w opisie, mówiłam o tym, kiedy konsumentom przysługuje prawo do odstąpienia od umowy zawartej na odległość i poza lokalem przedsiębiorstwa, więc w kilku słowach przypomnę, że konsument to osoba, która po prostu kupuje taką rzecz prywatnie. O przedsiębiorcy na prawach konsumenta, który ma bardzo podobne prawa, mówiłam w filmie, który teraz podlinkowuję u góry, a umowa zawarta na odległość to umowa zawarta najczęściej przez internet lub telefon. Tak więc zapraszam do wyjątków. Świadczenie usług, na przykład konsultacje online czy dostęp do kursów. Coraz częściej przedsiębiorcy sprzedają swoje usługi online, na przykład konsultacje psychologiczne czy dietetyczne. Podobnie jest z dostępami do stworzonych przez nich kursów. Od 2020 roku zdecydowanie wzrosła liczba usług świadczonych online. Jeżeli taka usługa jest świadczona, to przedsiębiorca może wyłączyć takie prawo odstąpienia, ale tylko w przypadku, jeżeli wcześniej wyrazicie na to zgodę. Stąd właśnie wzięły się te checkboxy przy finalizacji zamówienia, zgodnie z którymi wyrażacie zgodę na to, żeby prawo odstąpienia Was nie obowiązywało, ponieważ najprościej na świecie następuje sytuacja, w której ta usługa jest realizowana na przykład za 3 dni, albo dostęp do szkolenia dostajecie natychmiast, w związku z czym bezzasadnym byłoby to, żebyście mogli odstąpić od takiej umowy już po jej zrealizowaniu. Natomiast w przypadku, jeżeli przedsiębiorca zapomni o tym obowiązku, w takim przypadku mimo na przykład otrzymania dostępu do kursu możecie odstąpić od umowy. Kolejnym przykładem, który jest wyjątkiem od tego prawa odstąpienia, jest towar personalizowany bądź tworzony na życzenie klienta. Do produktów, które zostały stworzone specjalnie dla Was, można zaliczyć na przykład kubek z podobizną Waszego dziecka, czy puzzle zrobione dla Was ze zdjęcia, które Wy przysłaliście. Do produktów personalizowanych można natomiast zaliczyć takie rzeczy jak torebka, na której jest wyszyte Wasze imię i nazwisko, albo portfel, na którym wystemplowano Wasze inicjały. Należy wskazać, że prawo odstąpienia przysługuje Wam wtedy, jeżeli wybraliście jedną z opcji proponowanych przez sprzedawcę. Czyli na przykład ten sam obraz jest sprzedawany w wielkości 50 na 70 cm, 60 na 80 i 70 na metr. I w takim przypadku, jeżeli wybieracie na przykład to 70 na metr, w takim przypadku Wam takie odstąpienie przysługuje, ale w przypadku, jeżeli poprosicie sprzedawcę, czy może Wam to jednak wydrukować w opcji metr na metr 50, w takim przypadku już nie, ponieważ produkt jest wytworzony specjalnie dla Was. Ale jeżeli już sprzedawca ma ten produkt w ofercie, na przykład często tak jest z sofami, natomiast nie ma wyprodukowanej i mówi Wam, że okej, dostaniecie dokładnie taką sofę, jaką sobie zamówiliście, jaką on ma na stronie, ale musicie miesiąc poczekać, bo on ją będzie robił, to możecie zwrócić towar z tego względu, że sam projekt nie został dla Was zindywidualizowany. Ale jeżeli już do sofy, która była na jego stronie, wymyśliliście sobie jakieś dodatkowe elementy i on to zrealizował, wtedy produkt jest już spersonalizowany i nie przysługuje Wam prawo odstąpienia. Sprzedaż treści cyfrowych, np. e-booków czy audiobooków. Jeżeli kupujesz treść cyfrową, np. e-book czy audiobook, to najczęściej dostajesz ją mailem albo z linkiem do pobrania z jakiejś konkretnej strony. Dzieje się to już w ciągu kilku minut od złożenia zamówienia. I w wielu przypadkach jest w momencie składania zamówienia dodatkowy checkbox, w którym wyrażasz zgodę na brak przysługiwania Ci prawa odstąpienia w zamian za to, że dostajesz dostęp do materiału natychmiast. W związku z czym w tym przypadku jesteś po prostu poinformowany o tym, że prawo odstąpienia Ci nie przysługuje, bo dostajesz ten dostęp natychmiast. Natomiast w przypadku, jeżeli nie ma takiego checkboxa, no to niestety sprzedawca naraża się na to, że jest zobowiązany przyjąć Twoje odstąpienie, mimo że Ty ten już e-book czy audiobook dostałeś, odsłuchałeś, może nawet nie wykasowałeś, nie jest w stanie tego sprawdzić, w związku z czym należy mieć to na uwadze w przypadku, jeżeli jesteś sprzedawcą i prowadzisz taki sklep. Oczywiście sprzedający ma prawo przyznać Ci takie uprawnienie, że w przypadku, jeżeli nie będziesz zadowolony, to możesz zwrócić e-book, audiobook, kurs w ciągu 10, 20, 30 dni czy roku. Absolutnie ma takie prawo, natomiast to jest jego dobra wola, ale w żadnym stopniu nie obowiązek, to jest jego jakieś działanie marketingowe. Sprzedaż towarów ulegających szybkiemu zepsuciu. Kolejną kategorią towarów, w zakresie których nie przysługuje ustawowe prawo odstąpienia, są towary ulegające szybkiemu zepsuciu. Najczęściej są to po prostu sklepy spożywcze, garmażeryjne i kwiaciarnie. No bo tak na logikę, w przypadku jeżeli zamawiacie kilo truskawek dzisiaj i przysługiwałoby Wam 14-dniowe odstąpienia, no to logicznym jest, że jeżeli zwrócicie te truskawki nawet po tygodniu, one się już nie będą do niczego nadawały. W związku z czym w takim przypadku po prostu nie przysługuje prawo odstąpienia. Kolejną kategorią produktów, co do których nie przysługuje ustawowe prawo odstąpienia, to produkty, które zostały dostarczone w zapieczętowanym opakowaniu, których nie można po otwarciu zwrócić ze względu na ochronę zdrowia oraz kwestie higieniczne. Do przykładów takich produktów należą na przykład soczewki kontaktowe. Ciężko byłoby sprzedać komuś innemu, jeżeli ktoś już je otworzył. Do takich przykładów możemy też zaliczyć jakiś krem, a także na przykład pomadkę, no bo która z nas chciałaby używać tego błyszczyka, którego używała już jakaś inna klientka. Kolejną kategorią są dzienniki albo czasopisma.
Wydaje się to logiczne, ponieważ jeżeli zamówilibyście na przykład w internecie jakiś dziennik czy tygodnik, no to moglibyście go przeczytać, odesłać po 14 dniach, no i w przypadku dziennika niewiele można z nim zrobić. Podobnie jest z czasopismem. Ale jest tutaj wyjątek i dotyczy on zamawiania prenumeraty. Więc w przypadku, jeżeli zamawiacie sobie internetowo prenumeratę, na przykład na 3 miesiące, 6, 12, to w takim przypadku możecie odstąpić od umowy przez 14 dni od momentu zawarcia umowy o tą prenumeratę. Kolejnym przykładem, kiedy jest ten wyjątek i nie można odstąpić od umowy, jest tak zwana sprzedaż dokonana w drodze aukcji. Czyli najprościej mówiąc, są to albo sprzedaże live, albo na przykład na portalu Allegro. W takim przypadku, jeżeli jest ten element przebijania sobie ceny, to wtedy nie możecie odstąpić od takiej umowy. Ale w przypadku, jeżeli na Allegro jest to opcja kup teraz, albo na live'ie nie ma tego przebijania się, jest tylko i wyłącznie sprzedaję za 50 zł, a nie cena wywoławcza to 50 zł, to wtedy można odstąpić. Ale jeżeli kolejne osoby się przebijają i wygrywa najwyższa cena, wyłączone jest prawo odstąpienia od umowy. Kolejną kategorią, od której nie można odstąpić, jest tak zwane świadczenie usług w zakresie zakwaterowania, innych niż dla celów mieszkalnych, umowy najmu, przewozu rzeczy, najmu samochodu, gastronomii, usług związanych z wypoczynkiem, wydarzeniami rozrywkowymi, sportowymi, kulturalnymi, jeżeli w umowie określono dzień świadczenia usługi albo okres jej świadczenia. Czyli krótko mówiąc, są to na przykład bilety na mecz, bilety na koncert, rezerwacja pokoju hotelowego, wynajem samochodu. Jest to też logiczne, ponieważ na przykład 1 maja chciałabym zarezerwować sobie nocleg na 7 do 10 maja. W takim przypadku mogłabym zapłacić i nie przyjechać. Ktoś trzyma dla mnie ten pokój, a ja potem sobie odstępuję od umowy i żądam zwrotu pieniędzy. Podobnie jest z biletami na przykład na wydarzenia kulturalne. Mogłoby być tak, że ja kupuję ten bilet, wydarzenie jest za 5 dni, a ja go zwracam po 14. W związku z czym w takim przypadku po prostu nie ma odstąpienia od umowy zawartej na odległość. Wyjątkowi podlegają też sytuacje, w których konsument zażądał, żeby przedsiębiorca pilnie do niego przyjechał w celu wykonania jakiejś naprawy czy konserwacji. Odnosi się to na przykład do tego, że zamawiacie sobie usługę ślusarza czy hydraulika. No i w takim przypadku nie możecie odstąpić, no bo ten człowiek po prostu przyjeżdża do Was za 2 godziny, 4 czy kolejnego dnia i naprawia rzecz, którą ma naprawić, więc ta usługa już jest wykonana. Dlatego też w takich przypadkach nie przysługuje ustawowe prawo odstąpienia. Poniżej w opisie zamieszczam jeszcze kilka kategorii wyjątków, natomiast są one już bardzo rzadkie, w związku z czym nie będę ich szczegółowo omawiać, żeby nie przedłużać tego filmu. Jeszcze raz zachęcam Was do oglądnięcia pierwszego filmu dotyczącego odstąpienia, gdzie tłumaczę same zasady tej instytucji oraz jeżeli prowadzicie działalność gospodarczą, to filmu dotyczącego tego, jakie prawa ma przedsiębiorca na prawach konsumenta, bo naprawdę w wielu przypadkach został zrównany z konsumentem, co wielu osobom prowadzącym jednoosobową działalność gospodarczą zdjęło to wiele kłopotów z głowy. Tak więc dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, cześć.